Cześć, witajcie kolejnego dnia, to już czwarty dzień z cateringiem. Upały są niemiłosierne. Słuchajcie, jest godzina ósma rano, mamy już trzydzieści, sto, dwadzieścia osiem stopni, także jest totalna masakra. No ale zobaczmy, co dzisiaj mamy na śniadanie. Powiem wam, że wygląda skromnie. Więc tak się prezentuje nasze śniadanie. To jest takie pojemniczek. A co to konkretnie jest? Jest to proteinowa kasza manna z nasionami szałwi hiszpańskiej oraz musem malinowo-truskawkowym, dwieście siedemdziesiąt kalorii. No powiem wam, że tak skromnie, no. No to słuchajcie, już po śniadaniu. No niestety <laughs> tragedia. O ile jeszcze na początku był ten mus malinowo-truskawkowy, to jakoś wchodziło. Tak, ten mus był tylko na górze. Na samym dole jest ta mm, kasza manna. No jak dla mnie niezjadliwe. No, nie smakuje mi zupełnie, także lipa, lipa, lipa.
No słuchajcie, czas na drugie śniadanie. Dzisiaj jestem delikatnie w trasie, także spoko, że jest taka opcja. Nie wiem, co to są za placuszki dokładnie, ale w podsumowaniu dnia wam powiem, jak będę w domu już i wrócę. Spróbujmy sobie. Mmm, dobra. Mega puszyste. To jest jakiś krem kakaowy może? Nie wiem, ciężko mi określić, ale bardzo dobrze się komponuje z tym. Nie wiem, co to jest. Jakiś owoc chyba, jabłko może? No nic. Smacznego.
Nie ma co się szczypać, trzeba wjeżdżać z podwieczorkiem. Dzisiaj na podwieczorek waniliowe ciasto z wiśniami. Zobaczcie, jak to jest kawał ciacha. No prawie jak ręka. No i nic, zabieramy się. Czas na ostatni posiłek czwartego dnia, a w nim pełnoziarniste penne w sosie pomidorowym ze szpinakiem, nasionami słonecznika, cukinią, mięsem mielonym oraz parmezanem. Tak to się prezentuje, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Powiem wam, że dzisiejsze danie to takie, no szału nie były, sorki, że tak buczę, ale klimatyzator cały czas chodzi. No nic, zabieramy się za jedzenie, no i spotkamy się już w podsumowaniu dzisiejszego czwartego dnia z cateringiem. Silny byk. Czas na krótkie podsumowanie dnia czwartego. I teraz słuchajcie, no to chyba był top yy, najgorszego dnia, jeśli chodzi o catering. I teraz tak, po kolei. Mam tutaj menu z tego, z całego dnia i teraz tak, proteinowa kasza manna. Nie zjadłem, niedobra, nie smakowała mi zupełnie, zostawiłem jak widzieliście. Drożdżowe, ra, drożdżowe racuchy z rabarbarem były ok, akurat byłem w trasie, więc w miarę czyste jedzenie, można było bez problemu w samochodzie zjeść. No, dobre, ale jakimś wielkim fanem nie będę. Następnie obiad, niestety nie nagrał się, nie wiem dlaczego, coś się uszkodziło na karcie pamięci, także nie mogę wam tego określić, ale mogę wam powiedzieć, co było do zjedzenia. I była polędwica wieprzowa po staropolsku podana z ryżem brązowym oraz warzywami z pary. I powiem wam, że to był naprawdę bardzo dobry obiad. Ta polędwica rozpadała się, warzywa były mięciutkie, ale, ale uwaga, Mam wrażenie, że oprócz brokuła, kalafiora były dorzucone też warzywa z puszki typu, kuku-, typu kukurydza, ponieważ było czuć jeszcze ten taki sosik, ten płyn, ta woda, w której kukurydza jest tam marynowana, czy tam zanurzona, i to mega minus. Ryż brązowy, jak to ryż brązowy, miękki, dobrze ugotowany, bo z ryżem brązowym jest tak, że albo się gotuje krótko i będzie twardy, albo będzie po prostu rozgotowany. Ten był zrobiony naprawdę w punkt. Całość obiadowa bardzo dobrze. E, tutaj nic dodać, nic ująć, wychodziło to świetnie. E, jeżeli chodzi o podwieczorek, podwieczorek duży kawał ciasta, naprawdę solidny kawał ciasta, ale to nie było dobre ciasto. E, owszem, były wiśnie widoczne, jednak wydaje mi się, że no takie zbite było, twarde. Jaki to jest placek drożdżowy, to było waniliowe ciasto z wiśniami. No ja tam wanilii w ogóle nie czułem, e, bardziej placek drożdżowy z wiśniami, tak jak kiedyś się robiło, że samo ciasto i na górze kilka wiśni położonych i od tyle nie porwało mnie. No i kolacja, pełnozerni-, pełnoziarniste penne. Słuchajcie, ten posiłek uratował ten dzień tak na dobrą sprawę, ponieważ e, oprócz tego obiadu, śniadanie, drugie śniadanie, podwieczorek były mocno, mocno średnie. E, Kolacja naprawdę genialna, penne pełnoziarniste. E, Do tego jeszcze dochodziły warzywa, do tego dochodził, co tam jeszcze było? Szczaw, tam jeszcze jakieś owoce, warzywa były, przepraszam. Naprawdę kolacja genialna, smakowała mi to mega. No niestety, dzień czwarty okazał się najgorszym dniem, jeśli chodzi o catering. I teraz powiem wam, że jeżeli bym dostał taki catering testowo, jakbym sobie zamówił na jeden dzień, no to bym na pewno go nie, nie wziął. Ale widzicie, to był jeden dzień z czterech, jeszcze jeden nam został, zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie. Niemniej jednak najadłem się tak jak poprzednich dni, nie było to takie maksymalne obżarstwo, że nie da się ruszyć, po prostu byłem najedzony, zaspokojony głód i tyle. Wydaje mi się, że tutaj kwestia jest tego jedzenia regularnego co trzy godziny. No ja teraz mam wolne, więc to da się zrobić, ale jeżeli chodzi o takie jedzenie co trzy godziny, gdzie się idzie do pracy, no to może być naprawdę, może być naprawdę średnio. Niemniej jednak poprzednie dni były genialne, dzisiejszy mocno kiepski. No trzy na pięć posiłków mi nie smakowało albo smakowało mi średnio, także musicie sami dojść do jakichś tam wniosków. Dobra, jutro ostatni dzień, piąty i będzie w zasadzie tyle. Podsumujemy sobie cały tydzień, zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie, a my widzimy się już jutro o godzinie dwudziestej. Trzymajcie się, hej!